Witajcie, moi drodzy, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy troszkę o talentach Gallupa, a mianowicie o badaniu StrengthsFinder i o tym, po pierwsze, czy każdy ma talent, po drugie, czym się różni talent od mocnej strony. Dużo się o tym mówi, myślałam, że już wszyscy wiedzą, ale wciąż jest bardzo dużo pytań. Po pierwsze, musisz wiedzieć, jeżeli słuchasz tego nagrania i myślisz o sobie, ja nie mam talentu, to jest nieprawda. Każdy ma talent. Każdy, kto żyje, ma w sobie coś, co może dać światu tylko ty. Możesz tylko ty tak przemawiać. Możesz tylko ty mieć taką empatię. Może tylko ty masz takie insighty, umysł strategiczny, ale dzisiaj wizję, ale dzisiaj tego nie doceniasz, ponieważ ktoś wiele lat temu, czy przez wiele lat powiedział ci, co to jest talent. Pewnie powiedziano ci, że talentem jest umiejętność pięknego śpiewania, malowania, tańczenia, jeszcze parę umysł, niesamowity umysł matematyczny, to jest talent. Ale jeżeli masz ciepły uśmiech, jeżeli masz niesamowity proces myślowy, jeżeli masz umysł strategiczny, jeżeli masz niesamowity dar przemawiania, tego talenty nie zaliczyliśmy. Ale to jest nieprawda. Są tak zwane talenty ukryte i ty je masz. I powiem ci więcej, twoje szczęście, twoje spełnienie, twój największy potencjał rozwojowy, osobowościowy, zarobkowy, zdrowotny tkwi właśnie tam, właśnie w tym potencjale twoich talentów, twoich ukrytych talentów, które są w twoim mózgu i korzystasz z nich każdego dnia, ale robisz to nieświadomie. Coś, czego nie potrafimy nazwać, nie potrafimy tym zarządzać, więc A. Każdy ma talent. B. Czym się różni, druga rzecz, czym się różni talent od mocnej strony? Talent czysty jest potencjałem. To jest potencjał. To jest coś, co potrafisz robić lepiej niż każda przeciętna osoba. Wychodzi ci to szybciej, lepiej, przynosi ci to przyjemność, sprawia ci to przyjemność, kiedy to robisz, ale to jeszcze nie jest moc. Talent staje się mocną stroną wtedy, kiedy dodajemy do niego dwie rzeczy. Tylko dwie. Pierwsze, know-how, wiedzę. Czyli uczymy się na ten temat. Jeżeli twoim talentem jest communication, na przykład przemawianie, możesz być wspaniałym gadułą, ale jeżeli dodasz do tego wiedzę na temat, jak przemawiać profesjonalnie, jak angażować ludzi, żeby ciebie słuchali, jak zarządzać swoją energią, jak trzymać publiczność, jak mówić ze sceny, jak mówić do kamery, wtedy już dodałeś know-how. Masz pierwszy krok do mocnej strony, ale to jeszcze nie wszystko. Drugi krok to praktyka. Kiedy wiesz jak, zacznij to robić.
Im więcej praktyki, im więcej praktyki, twój diament będzie oszlifowany i stanie się w końcu diamentem. I wtedy masz moc. Wtedy inni będą chcieli z tego skorzystać. Wtedy inni będą chcieli ci za to zapłacić, ponieważ teraz naprawdę służysz swoim talentem, swoją mocą innym. I wzmacnia to nie tylko ich, ale też ciebie, kiedy tego używasz. Ponieważ skąd wiemy, że coś jest twoją mocą? Nie dlatego, że dobrze na tym zarabiasz, nie dlatego, że to potrafisz, tylko dlatego, że jeżeli wieczorem po wykonywaniu danej czynności przez cały dzień idziesz spać, twoje ciało może być zmęczone, ale twój duch się raduje i jest wzmocniony, ponieważ mocne strony nas wzmacniają, słabe strony osłabiają. I tylko ty możesz rozpoznać, co tak naprawdę ciebie wzmacnia. Żyj w spełnieniu, podążaj za radością i odkrywaj swoje mocne strony z badaniem Clifton Strengths, które możesz zrobić z nami, możesz zrobić bezpośrednio na stronie Instytutu Gallupa. Samych cudowności Ci życzę. Dziękuję za uwagę. Pa, pa.